Cześć wszystkim.
Cześć. Nazywam się Justyna Stoszek.
Jestem Patrycja Niewiadomska.
Volám sa Barbora Idesová a som ilustrátorka.
Jestem ilustratorką.
Malarką, rzeźbiarką, zajmuję się też grafiką.
This one is my favorite motif. This is like about um, my gardening thing.
Głównie skupiam się na ludziach.
Jest dla mnie bardzo ważna natura, przyroda.
Kobiety. Zawsze kobiety były w mojej twórczości widoczne. W szczególności upodobałam sobie oczy.
For me, the nature and going to nature and like connecting to nature is very important.
Zależało mi na tym, by ten czynnik ludzki i czynnik natury się przeplatał, żeby stworzyć symbiozę pewnego rodzaju.
Solastalgia jest to uczucie, stan, który określamy jako tęsknotę za krajobrazami z dzieciństwa. Na moich obrazach chciałam pokazać to, co pozostało w mojej wyobraźni, w moim marzeniu, w moim wspomnieniu.
Najważniejsza jest dla mnie wrażliwość, miłość, harmonia i bliskość z naturą.
Szacunek do natury, do przyrody, do, do zwierząt, do tego, co nas otacza. Przyjaźń i towarzysząca jej lojalność. Mieć w życiu chociaż jednego człowieka, że wiesz, jesteś pewna na sto procent, że zawsze jest i będzie, to jest największy skarb.
Freedom, like to save the freedom, be more open, be more kind, more empathetic, and maybe more grateful, because I think this is the core.
Jeżeli z jakimś fajnym, dobrym, wartościowym przekazem docieramy do ludzi, to dobrze, żeby to było komercyjne, żeby właśnie to było komercyjne.
Dla mnie jest to cenne, że ta sztuka może być widoczna nie tylko na plakatach, na ścianach, ale też może być użytkowa.